Znajdujemy się na linii kolejowej numer sto pięćdziesiąt trzy, szlak Toszek Północ-Rudziniec Gliwicki.
Przebudowujemy obecnie sieć trakcyjną na sieć typu ciężkiego. Poprzednio wywieszona była tutaj sieć typu lekkiego. Ta zmiana powoduje zwiększenie przepustowości ruchu pociągów towarowych.
Do budowy sieci trakcyjnej wykorzystujemy specjalistyczne pociągi sieciowe i taki pociąg widnieje za nami. Jest to pociąg utrzymania sieci trakcyjnej i oświetlenia. W tej chwili jest sześciu pracowników. Przystępuję do regulacji sieci trakcyjnej na tym odcinku. Jest to odcinek siedemnastu kilometrów. Do budowy sieci trakcyjnej wykorzystu-, wykorzystujemy również pojazdy trakcyjne dwudrogowe.
Pociąg sieciowy pracujący obecnie na torze linii sto pięćdziesiąt trzy Toszek Północ-Rudziniec Gliwicki. Wyposażony jest on w automatyczne sterowanie, także monter może z kab-, z platformy górnej sterować ruchem pojazdu do przodu i do tyłu.